Witajcie, przed Wami nowy iPhone SE. Zobaczmy, czy leciwy z wyglądu smartfon ma szansę, aby w tym roku zawojować na rynku. Na sam początek zacznę od tego, że to nie będzie klasyczna recenzja, dlatego że o tym smartfonie wiele powiedziano. Wolę się skupić na genezie powstania tego telefonu, na tym, kto może być zainteresowany nowym iPhone'em SE. Pokażę jeszcze jego wady i zalety w porównaniu do ceny około 2200 zł. W temacie wyglądu zobaczymy, że iPhone SE to iPhone 8 po naprawdę bardzo subtelnym liftingu, który obejmuje lokalizację logo na tyle na środku, a także to, że w testowanym kolorze białym mamy front w kolorze czarnym. W 2020 roku spore ramki dookoła ekranu, pojedynczy aparat czy same proporcje 16:9 robią wrażenie urządzenia, które ma spokojnie parę lat na karku. Natomiast zmiany oczywiście mamy w środku. Takie podejście Apple stosowało tyle razy, że chyba mogą z tego napisać doktorat. I to nie tylko chodzi o iPhone, ale też MacBooki oraz iPady. Możemy odbierać takie podejście na różne sposoby, ale w wypadku iPhone'a SE zapewne chodzi o to, aby uzyskać relatywnie niską cenę jak na Apple. Zabrano znaną gotową obudowę iPhone 8 i dopasowano specyfikację do roku 2020, choć wiele aspektów wypada cały czas lepiej u konkurencji. Występują na pewno osoby, które są tak przyzwyczajone do starszej formy iPhone'a, że nie planują zakupu 11 albo 11 Pro, ale też nie interesują się specjalnie nowinkami na rynku smartfonów. Wtedy nowe SE okazuje się być odpowiedzią na tego typu zapotrzebowanie. Pokazanie najnowszego w kontekście generacji iPhone'a w tej cenie ma chyba jeszcze inną genezę, choć to akurat moje subiektywne zdanie. W dobie, kiedy smartfony działające na systemie Android są coraz droższe, iPhone SE za niecałe 2200 zdaje się być interesującą propozycją dla każdego poszukującego kompaktowego, wydajnego telefonu, któremu nie przeszkadza nieco archaiczny wygląd obudowy i pewne wynikające z tego wady. Nowy iPhone SE to obecnie najtańszy telefon Apple. Nie mówię tutaj oczywiście o 7 czy 8, bo wiadomo, że te modele kupimy często taniej. Natomiast zmierzam do tego, że ten telefon to aktualnie relatywnie tani sposób, aby wejść do ekosystemu Apple, albo aby go rozbudować, dlatego że przykładowo posiadamy jakiegoś MacBooka czy iPada. Jestem zdania, że SE to też ciekawa propozycja dla osoby, która nie wyobraża sobie przejścia na Androida, a przy tym nie chce wydać 3 do 5 tysięcy na swojego nowego smartfona. Przechodzimy do omówienia zalet i zacznę od wykonania, dlatego że w tym aspekcie SE wypada rewelacyjnie. Dwie tafle szkła, do tego matowa aluminiowa ramka oraz bardzo kompaktowe wymiary. Szczerze, dawno nie testowałem tak małego smartfona, gdzie mogłem spokojnie nawigować po systemie za pomocą jednej dłoni. Spasowanie obudowy oceniam na wysokim poziomie, klawisze oferują znakomity skok. Jedyna moja uwaga dotyczy suwaka do zmiany profilu dźwięku, to fajny element. Natomiast ma pewne luzy, ale być może to kwestia mojego egzemplarza. Co więcej, SE jest niesamowicie lekki i smukły i to mi się bardzo spodobało. Mamy jeszcze odporność na spotkanie z wodą. Sporym atutem są wbudowane podwójne głośniki, gwarantowane bardzo czysty, donośny dźwięk z basami na dobrym poziomie.
Usłyszymy nawet fajną głębię i to jest rzeczywiście zaleta tego telefonu. Do słuchawek przekazywany jest doskonały jakościowo dźwięk, natomiast musimy korzystać z adaptera, z tego powodu, że nie ma na pokładzie gniazda jack. Na pewno jako zaletę zaliczam wibrację, która zawsze stanowi delikatne uderzenie pod ekranem. Mamy do tego ładowanie indukcyjne, w tym budżecie nie oferują tego niektóre konkurencyjne smartfony. Kiedy pokazano iPhone'a 10, bardzo popularne stało się Face ID, ale tutaj w iPhone'ie SE dostajemy klasykę, czyli Touch ID. Skaner zaszyto w klawiszu funkcyjnym na froncie i ta metoda pracuje dosłownie błyskawicznie. Co do działania systemu, każda operacja wykonywana jest natychmiastowo, wszelkie animacje są ładnie odwzorowane. To oczywiście zasługa wydajnego układu A13 Bionic. Natomiast da się zobaczyć, że SE nieco krócej trzyma otwarte aplikacje w pamięci, kiedy porównamy to sobie do chociażby iPhone'a 11 Pro. Wynika to z tego, że w SE mamy 3 GB RAMu, co i tak w zupełności każdemu wystarczy. Co ważne, gwarantowane mamy wsparcie producenta spokojnie na parę lat. Na temat aparatu powiem, że to wada i zarazem zaleta iPhone SE. Mamy tylko pojedynczy obiektyw na tyle 12 megapikseli f1.8, a do tego kamerka do selfie 7 megapikseli o jasności 2.2. Wykonywane zdjęcia w dzień są co najwyżej zadowalające, automatyka za każdym razem dobiera dobre ustawienia, barwy są naturalne, dynamika na całkiem fajnym poziomie, a do tego niezłe detale, ale wiele telefonów z Androidem moim zdaniem zapewnia wyższą szczegółowość. Generalnie fotografię w dzień oceniam pozytywnie. Nagrywane filmy to wysoki poziom, nie zobaczymy tutaj ponownie super porywającej szczegółowości, ale cała reszta wypada znakomicie. Szybko działający autofokus w czasie nagrywania, doskonała stabilizacja optyczna i ponownie bardzo naturalne barwy. Fotografie selfie mają także naturalne barwy, dobrą dynamikę, sprawnie rozpoznawane są krawędzie dla efektu rozmycia, ale detale porywające nie są. Skoro zalety mamy za sobą, to pora zabrać się za wady. Wygląd obudowy to chyba największy kłopot iPhone SE, a chodzi o front, z tego powodu, że tak grube ramki dookoła ekranu są czymś, czego nie spotykamy aktualnie nawet w tanim telefonie z Androidem. Natomiast, tak jak mówiłem, samo wykonanie, dopasowanie każdego elementu obudowy do siebie to znakomity poziom. Tego typu ramki powodują, że wbudowany ekran jest bardzo mały, zaledwie 4,7 cala. Dla mnie osobiście to nie wystarcza, ale oczywiście to podejście indywidualne. Dostajemy na pokładzie IPS-a zapewnia naturalne barwy, doskonałe kąty widzenia, także dobre czernie, choć one i tak wpadają nieco w kolor szary. Maksymalna jasność nie porywa, w tym aspekcie z pewnością lepszy jest 11 Pro, ale parametry, które mamy tutaj, powinny większości osób wystarczyć. Zaliczyłem ekran jako wadę z tego powodu, że konkurencyjne smartfony w tej cenie oferują często OLEDy o wyższym upakowaniu pikseli. Wracamy do aparatu. Pojedynczy obiektyw na tyle nie napawa optymizmem, wykonuje fajne zdjęcia w dzień, ale w nocy sytuacja ulega zmianie. Zobaczymy szumy, a detale powinny być lepsze. Szkoda, że zabrakło tutaj świetnego trybu nocnego z iPhone'a 11 czy też 11 Pro.
Kolejna kwestia to pojedynczy aparat. W tej cenie wiele telefonów oferuje parę obiektywów, chociażby telezoom, szeroki kąt, a tego w iPhone'ie SE zabrakło. Wbudowana bateria to zaledwie 1821 mAh, co do wyników uzyskałem ledwo dzień bez potrzeby sięgania po ładowarkę. Natomiast kiedy bardziej intensywnie testowałem tego smartfona, to musiałem go podłączyć do ładowania w okolicy godziny 17. No to sprawia, że baterię zaliczam jako wadę, co prawda wspiera ładowanie o mocy 18 W, ale oczywiście jak to w Apple musimy sobie taką ładowarkę dokupić. Przechodzimy do podsumowania. Muszę na koniec odpowiedzieć na pytanie, dlaczego iPhone SE może osiągnąć sukces. Składa się na to parę czynników. Znakomite wykonanie obudowy, doskonała wydajność tego telefonu, relatywnie niska cena i w końcu kompaktowe rozmiary, tego na pewno wiele osób poszukuje. Natomiast mamy oczywiście pewne wady, choć one moim zdaniem to jest kwestia indywidualna, jak postrzegamy te cechy. Ale uważam, że wadą jest archaiczny wygląd obudowy, no i też pojedynczy aparat, bo niestety funkcje aparatu z tego powodu nie są zbytnio porywające. Sprawia to, że iPhone SE to bardzo specyficzne urządzenie, które z pewnością nie jest dla każdego. Jestem zdania, że iPhone SE to fajna propozycja dla osoby, która poszukuje kompaktowego, wydajnego smartfona. Nie zwraca uwagi na wygląd, który przypomina ósemkę i też koniecznie musi mieć iPhone'a. Co oczywiste, konkurencja androidowa oferuje wiele innych ciekawych smartfonów, z tym, że niektóre cechy wypadają tam lepiej, a niektóre są lepsze w iPhone'ie. Dzięki za obejrzenie, zapraszam do komentowania, łapeczka w górę mile widziana, jeżeli materiał przypadł Wam do gustu, a tymczasem do zobaczenia.